Witam wszystkich w numeroskopach. Dzisiaj recenzja mojej ulubionej talii. Jest to Vintage Wisdom Oracle. Jest przepiękna. W pudełku, tak jak lubię najbardziej. I zajrzyjmy. Pudełko twarde, mocne. Włożymy go może tutaj. Jest jedna karta ekstra. Taka reklamowa, myślę. Bardzo ładna. Jedyny problem, jaki jest z tą talią, przy małych rękach, jak moje, tasowanie, to naprawdę już <laughs> granice możliwości moich rąk. Czasami mam wrażenie, iż karty <laughs> niektóre projektują sadyści, bo szczególnie u starszych osób taki rozmiar wywołuje po prostu już ból w pewnym momencie. W tym miejscu. Dobrze. Książeczka. Jest książeczka. Taka, niestety jest w angielskim, nie ma polskiej wersji tych kart. Ile ma stron? 79, 80. Są bardzo fajne rozkłady w środku. I każda karta jest opisana. Co mi się najbardziej podoba w tych kartach? Może obrócę je tak. To, iż karty są nienumerowane. Nie lubię, jak są karty numerowane. Ja lubię, jak numery są osobno, a karta i nazwa są osobno. Tutaj mamy kartę intuicji, zabawy, prawdy, sanktuarium, odosobnienie, cierpliwość, oczarowanie, myśl. To jest też przemyślenia, współczucie, sny, wolność, mądrość, Boski czas. Tutaj jak czytałam o tej talii, to jest to na podstawie pocztówek, czyli zdjęć prawdziwych osób z przełomu wieków. Są tu też nawet zdjęcia Maty Hari, z tego co czytałam. Jeszcze nie doszłam, które to są. Ale może dlatego do mnie to tak trafia, ponieważ są tu w zasadzie same kobiety. Piękno, wiara. I od pierwszego momentu, w którym wzięłam tą talię do rąk, już w pierwszym rozkładzie zaczęła do mnie mówić w sposób, który do mnie dotarł. I dlatego jest to praktycznie moja ulubiona talia. Żadna, jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby od początku, w momencie, w którym dotknę talię, już ze mną rozmawiała tak, jakbym chciała. Poza tymi taliami, które sobie sama robię. Wiadomo, to już są naenergetyzowane własną energią. Rozwaga. Imprezowanie. <laughs> Dla mnie to znaczy imprezowanie. Harmonia. Wybór. Niewinność. I coś mi się wydaje, że ten chłopiec na tej karcie to jest chyba jedyny mężczyzna w tej talii. Może dlatego jest tak przemawiająca akurat do mnie. Czystość, łagodność, równowaga, słuchanie, miłość, nadzieja, strona cienia, uwolnienie, ochrona, gracja, łaska, przygoda, władza, moc, przodkowie. Okej, dobra, mamy drugiego mężczyznę. Mamy drugiego mężczyznę w talii. <laughs> Tym razem już dorosłego. Przodkowie. Przebudzenie.
Zaufanie, związek, unia, pokój, obfitość, uległość, poddanie się, siła, intencja, zamiar, zmiana, bratnie dusze, anioł stróż, postrzeganie, przejście, przemiana, transition, <laughs> ekspresja, odbicie, może też być refleksja, tak mi się przynajmniej wydaje, natura, wyśrodkowanie, uzdrowienie, wdzięczność, nowe początki. I to jest ta talia. Co jeszcze mogę o niej powiedzieć? Karty są również nie... No zwykłe są z brzegu. Nie ma żadnych zabezpieczeń. Jednak są bardzo przyjemne w tasowaniu, jak już się uda to ogarnąć ręką. Są miękkie, nie są za sztywne, są takie elastyczne, nie są za cienkie, ale nie są też za grube. Według mnie to jest karta idealna, jeśli chodzi o dotyk, jeśli chodzi o pracę. Może dlatego, iż jest... Gdzie jest zrobiona? Może tutaj w Chinach jest zrobiona. Ale jest z US Games. Mają może jakieś inne... Może mam tylko zbliżę, żeby to było wiadomo, że to jest w Chinach. Made in China. W zasadzie większość kart, z tego co widzę, są made in China. Wszystkie, nawet nasze te, Nawet te są niby nasze, ale niestety made in China, printed in China. Nie jestem zadowolona z tego faktu. Wolałabym, żeby polskie karty były w Polsce drukowane, ale widocznie cena tego, albo cena tego musiała być większa, albo zysk osób, które się tym zajmują, musiałby być mniejszy, więc chyba jest to jakoś motywowane tym. Jeśli lubicie takie przekazy, które nie są typu ciemną nocą o północy brunet podejdzie i uwaga, bo ci może ukraść portfel, tylko jeżeli bardziej celujecie w przekazy takie uduchowione, emocjonalne, bardziej emocjonalne, to na pewno ta talia będzie z wami rozmawiać. Chociaż to jest i tak chyba bardzo indywidualna sprawa. Mi jest ciężko znaleźć swoją talię i ta jest naprawdę bardzo przyjemna, chociaż naprawdę zastanawiam się bardzo poważnie, czy nie przyciąć tych kart <laughs> po tej linii, po tej ramce, żeby się jeszcze lepiej z nimi pracowało pod względem czysto fizycznym. Raczej nie odbierze im to uroku, a mi polepszy komfort. Jeżeli macie troszeczkę większe ręce niż minimalne, to na pewno Wam to w ogóle nie będzie sprawiało kłopotu. Jeśli te obrazki już teraz do Was trafiają, to jak one wyglądają, o, akurat się ta sama karta otwarła, to zapraszam, żeby sobie je gdzieś znaleźć. Są online, są na Allegro. Nie jest to talia nie do zdobycia w chwili obecnej. <laughs> Więc to jest wszystko, co mam do powiedzenia. Mam nadzieję, że kiedyś wydadzą ją w języku polskim i w ciut mniejszym rozmiarze, to by było już idealne. Ale pomarzyć zawsze można. Dobrze, pozdrawiam wszystkich serdecznie.